Deo Patris sit gloria, et Filio quia moruit, surrexit ad Paraclito in saeculorum saecula.
W przepiękny sposób w ostatnich dniach Kościół Święty przypomina nam prawdę o świętych obcowaniu. Dlatego, że w ostatnią niedzielę października obchodziliśmy święto Chrystusa Króla. Ta uroczystość odnosi się do Kościoła wojującego na ziemi, czyli do nas. W dniu 1 listopada obchodziliśmy uroczystość Wszystkich Świętych, czyli tych, którzy już cieszą się oglądaniem Pana Boga w niebie. I to tyczy się Kościoła triumfującego. A dziś wspominamy wszystkich wiernych zmarłych, a więc wspominamy dziś tych, których nazywamy Kościołem cierpiącym, którzy jeszcze muszą odpokutować, aby tą radością nieba się cieszyć. Jest to o tyle ważna prawda, że zazwyczaj, kiedy mówimy o świętych obcowaniu, to kojarzy nam się to tylko z tym, że modlimy się za wstawiennictwem świętych. Natomiast jest to coś więcej, bo to tłumaczy nam to, że Kościół jest mistycznym ciałem Chrystusa i że pomiędzy jego członkami następuje pewna wymiana. A mianowicie konkretnie w tym przypadku, jaki dzisiaj nam Kościół daje do rozważania i do praktykowania, czyli w przypadku Kościoła cierpiącego, to pamiętać musimy, że kiedy modlimy się za tych, którzy pozostają jeszcze w czyśćcu, za dusze w czyśćcu cierpiące, to bez wątpienia nie pozostają one wobec nas obojętne i odwdzięczają się swoimi modlitwami i swoim wstawiennictwem za nami. Dlatego, że sobie same nie są w stanie pomóc, my możemy im pomóc, ale chociaż sobie nie mogą pomóc, to mogą jak najbardziej pomagać nam.
A jak też i zauważa chociażby święty Alfons Liguori w swoich rozmyślaniach, to tym bardziej musimy pamiętać o tym, że wtedy, kiedy już przyjdzie moment, że owe dusze czyśćcowe dostąpią tego oglądania Pana Boga w niebie, czyli będą świętymi, będą już cieszyć się radością nieba, to tym bardziej o nas też nie zapomną, a więc będziemy mieli również świętych orędowników w niebie. I Kościół Święty, drodzy wierni, też wskazuje nam, jak ważna jest modlitwa za zmarłych, właśnie przez to, jak chociażby wygląda liturgia, a dokładnie msza święta, która jest sprawowana z tego formularza za zmarłych. Jest ona nieco uproszczona, jak już zauważyliście i jak zauważycie w dalszej części mszy świętej, jest uproszczona w stosunku do tego, co zazwyczaj widzimy w czasie mszy świętej, właśnie po to, żeby niejako skupić naszą uwagę na tym, że w tym momencie modlimy się konkretnie za zmarłych. I to wszystko, co odnosi się do radości, co odnosi się do nas konkretnie, czyli do wiernych, jest niejako pominięte. Tak jak ten psalm 42 na początku, tak jak wszystkie rewerencje, pocałunki, jak błogosławieństwo wody jest pominięte, bo to niejako jest symbolem wiernych, a że w tej mszy świętej za zmarłych konkretnie na nich się skupiamy, to to błogosławieństwo jest pominięte. Tutaj niestety, ze względu na nasze możliwości po mszy świętej nie mogą się, jak to w dzień zaduszny zwykle ma miejsce, odbyć się też egzekwie, bo tak to też i praktyką Kościoła zawsze było, że w dzień zaduszny była na tej mszy świętej za zmarłych wystawiona taka symboliczna trumna i były odprawiane również egzekwie, z czego, jak wspomniałem, my z naszych przyczyn praktycznych uczynić nie możemy. Ale co do tego też chciałbym podzielić się pewną ciekawostką, mianowicie kiedyś jako ministrant w mojej rodzinnej parafii, już wiele lat temu, kiedy buszowałem na strychu nad zakrystią, jeszcze nie wiedziałem też, co to jest w ogóle msza trydencka i tak dalej, ale znalazłem właśnie taką trumnę, która prawdopodobnie właśnie na ten dzień była przeznaczona. I jeszcze to był czas, kiedy te rzeczy nie były wyrzucone. Tam była trumna, były różne mszały. Teraz już wiem, że to jest powyrzucane stamtąd, ale wtedy jeszcze było. I co ciekawe, że na tej trumnie było umieszczone na wieku, było umieszczone lustro. Tak, żeby, jak można się domyślać, każdy, kto podejdzie, mógł tam zobaczyć siebie. Dlatego też, drodzy wierni, te wszystkie obrzędy mają i służyć zmarłym, ale też i dla nas mają być swego rodzaju katechezą i przypomnieniem właśnie o śmierci. Chociażby ta przepiękna sekwencja Dies Irae, o której tak naprawdę w krótkich słowach ciężko powiedzieć i to powinno się stać przedmiotem rozmyślania chyba na cały listopad. Jeszcze by zapewne starczyło. Ale powinniśmy o tym sobie przypominać, że tak jak dziś wspominamy zmarłych, tak i nam przyjdzie stanąć na sądzie Bożym. Nie wiemy, kiedy to będzie miało miejsce, nie wiemy, w jakich okolicznościach, ale wiemy, że to będzie. Stąd czynić mamy wszystko, aby zawsze na ten moment być gotowym, aby walczyć o życie w łasce uświęcającej. I warto, żebyśmy szczególnie w tym miesiącu, w listopadzie, który jest poświęcony pamięci zmarłych, i z jednej strony pamiętali o tej żarliwej modlitwie za zmarłych, chociażby i to wynika i ze sprawiedliwości, bo nieraz to się tyczy naszych bliskich i po prostu ze sprawiedliwości należy się, abyśmy się za nich modlili. Ale również i z miłości bliźniego, ale też i pamiętając, że my też będziemy w takiej sytuacji i będziemy tej modlitwy potrzebowali. A jeżeli to czynić będziemy sami, to na pewno i nam tej modlitwy nie zabraknie. A co ważne, jeżeli czynić to będziemy, to i bez wątpienia uczyć będziemy tego młode pokolenia. Bo dzisiaj, jak wiemy, śmierć jest takim tematem, można powiedzieć, tabu. O tym się nie mówi. Kiedyś było normalne przecież, że w domu po śmierci dzieci ubierały do trumny swoich rodziców, wnuki patrzyły, widziały swoich dziadków. Ja sam bardzo dobrze pamiętam, jak w moim rodzinnym domu byli dziadek, babcia, później mój ojciec. I tak się złożyło nawet, że właśnie w tym pokoju, w moim domu, w którym stała trumna mojego dziadka, mojej babci, później mojego ojca, tak się złożyło, że później ja dostałem ten pokój i łóżko Stało obok tego miejsca, gdzie stała trumna. I czasami zdarzało mi się, że właśnie sobie o tym przypominałem, że przecież obok tam leżał dziadek, babcia, ojciec. O takich rzeczach, drodzy wierni, trzeba naprawdę myśleć. Nie może być tak, jak to teraz się zdarza, że po prostu dzieciom absolutnie nie można mówić, że dziadek czy babcia zmarł, bo będzie trauma i najlepiej to by było z psychologiem mówić o takich rzeczach. To jest komedia. Jeżeli tak będą ludzie robić, to przepraszam bardzo, ale ich własne dzieci nie pochowają, bo będą miały traumę. Dlatego wszystko czyńmy, abyśmy rzeczywiście śmierci się nie bali, abyśmy na sądzie Bożym mogli stanąć pełni dobrych uczynków, w łasce uświęcającej. Korzystajmy z tych możliwości, które nam Kościół daje, które nam Pan Bóg każdego dnia daje, z tych wszystkich łask, trudów, cierpień, które tak często marnujemy, a możemy już tutaj wiele odpokutować i zaoszczędzić sobie wiele cierpień w czyśćcu. Jak jasno chociażby święty Tomasz z Akwinu mówi, że to, co my tutaj możemy wycierpieć, to jest nic w porównaniu z tym, co będzie w czyśćcu. Te męki będą o wiele większe, bo po pierwsze będzie ta zwłoka w oglądaniu Pana Boga, tak jak te dusze, które będą w piekle, to ich największym dramatem będzie to, że nie będą mogły oglądać Pana Boga na wieki. Natomiast w przypadku dusz czyśćcowych to będzie to, że one przez ten czas, kiedy są w czyśćcu, nie będą mogły Pana Boga oglądać. I to będzie dla nich rzeczywiście dramatem, bo już tak jak my może tego nie jesteśmy w stanie zrozumieć, bo jeszcze ciało nas tutaj trzyma przy tych wszystkich ziemskich sprawach, tak już wtedy zrozumiemy, jak wielkim to jest dramatem, że jeszcze nie możemy osiągnąć tego naszego celu ostatecznego. I oprócz tego to będą też i kary zmysłów, tak jak w przypadku tych, którzy są w piekle, ale do pewnego czasu. Więc skoro Pan Bóg daje nam tyle możliwości, żeby teraz to sobie skrócić, to jest, krótko mówiąc, głupotą z naszej strony, jeżeli z tego nie korzystamy. I jeżeli też i innym nie pomagamy, jeżeli nie korzystamy z tych możliwości, jakie Kościół nam teraz daje, tych odpustów za zmarłych, to jest bardzo ważne, jeżeli ktoś może, to niech to, drodzy wierni, czyni.
Prośmy więc Najświętszą Marię Pannę, aby i ona wstawiała się za tymi wszystkimi duszami czyśćcowymi, które my polecamy, ale też i by o nas pamiętała, by nam wyprosiła łaskę dobrej śmierci. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Deo Patris sit gloria, et Filio quia moruit, surrexit ad Paraclito in saeculorum saecula. Amen.